Dwa i pół miliona złotych w ciągu roku może być spożytkowane na pomysły naszych mieszkańców, czyli na zadania, inwestycje, przedsięwzięcia tak zwane miękkie, które mieszkańcy zadecydują, że mają być zrealizowane, my zrealizujemy. Ruszamy z procedurą już teraz, po to, żeby w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym roku wykonać te zadania. I co najważniejsze? Najważniejsze są daty progowe. Od dwudziestego maja do dwudziestego ósmego czerwca zgłaszamy projekty przez osoby oczywiście upoważnione. Miasto podzielone jest na cztery okręgi plus jeden ogólnomiejski. Każdy okręg ma do dyspozycji pół miliona złotych. Przypomnę, że projekty inwestycyjne nie mogą przekroczyć kwoty dwustu tysięcy złotych i co ważne, projekty muszą być wykonywane w miejscu, w którym gmina może inwestować, czyli tak naprawdę na majątku gminy, na terenach, na nieruchomościach, które, którym właścicielami jest Gmina Miejska Głogów. Co ważne, oczywiście tu jako urzędnicy jesteśmy do pomocy dla tych osób, które będą chciały skonsultować napisanie wniosku, sprawdzić, czy na przykład na tej działce, na tej nieruchomości można, czy taki projekt w ogóle klasyfikuje się, czy nie, ewentualnie jak napisać ten projekt. Ale myślę, że taka ciekawa inicjatywa szóstego czerwca od czternastej do osiemnastej organizujemy maraton pisania wniosków w naszej miejskiej strefie biznesu, czyli w tym biurze na targowisku miejskim tu na Starym Mieście, osoby, nasi pracownicy będą pomagać pisać wnioski. Czyli jeżeli ktoś ma pomysł, a do końca nie wie, co jak w tych rubryczkach wypisać, czy to się kwalifikuje, czy nie, będzie mógł przyjść tego szóstego czerwca od szesnastej do osiemnastej i tam udzielona zostanie pomoc, jak napisać taki wniosek. To takie wydarzenie ekstra, bo na co dzień oczywiście, tak jak jesteśmy w urzędzie, również służymy pomocą i zachęcamy do konsultowania tych projektów.